E, kochani, e, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was na dzisiejsze czytanie. E, dzisiaj, o, to znaczy tak, dzisiejsze czytanie jest dla osób, które czekają na coś bądź na kogoś. I teraz zobaczymy, czy to, na co te osoby, te osoby czekają, tutaj do nich przyjdzie. Ja mam wrażenie, że Wy tutaj czekacie na jakieś odradzające się uczucia, być może uczucie, albo też uczucie miłości, albo miłość, no właśnie, uczucie miłości. Ja mam wrażenie, że Wy utraciliście tę tę miłość wskutek jakiejś trudności, jakiejś trudnej sytuacji. No i po pokonaniu tutaj, zmierzeniu się z, z trudną dla siebie sytuacją, być może trudno emocjonalnie, uczuciowo, Wy odzyskujecie te uczucia bądź uczucie. To uczucie jakby odradza się Was na nowo. Jest to uczucie o kimś, kto tak naprawdę nie odszedł tak zupełnie, mimo że ta osoba odeszła, którą kochaliście, to ona nie odeszła, tutaj tak zupełnie nie zniknęła, on nie zniknął tak zupełnie z waszego życia, mimo że ta osoba odeszła. No właśnie, bo ona wciąż tak naprawdę pozostała tutaj w waszej pamięci, tutaj w waszym sercu i gdzieś tam być może z tyłu głowy, albo mieliście taką myśl, że albo też takie przeczucie, takie uczucie, że ta uczucia, że ta osoba, którą kochacie, kiedyś wróci, że ta miłość, która kiedyś tutaj łączyła was w, w, w przeszłości, która rozpadła się tutaj która się rozpadła w, w, prze, w przeszłości, tutaj z powodu jakichś trudności, ona do Was wróci na nowo, jakby odrodzi się też na nowo i połączy Was na nowo, ale tutaj jakby odzyskanie tutaj tej, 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 tej miłości jest efektem tutaj Waszej ciężkiej pracy, Waszej takiej nieustannej tutaj walki z trudnościami i po wyjściu tutaj z tych, z tych, z tych trudności tutaj w Waszym życiu, po wyjściu, po pokonaniu tych wszystkich trudności, tutaj zostawieniu ich za sobą, w Waszym życiu pojawi się miłość. Miłość, która będzie pełna wyzwań, pełna przygód, ale ta miłość będzie też niosła ze sobą różne błogosławieństwa. Przede wszystkim tutaj, kochani, nie tylko dla Was, ale też dla innych. Przede wszystkim, kochani, tutaj e, jest to miłość e, duchowa. No właśnie. Przede wszystkim jest to miłość ducho, y, duchowa. Prawdopodobnie jest to miłość, na którą, na którą się przygoto-, przy, przygotowaliście, na, na której przyjście tutaj, czy się pojawienie w waszym życiu, tutaj się przygotowaliście i ta miłość jakby pojawi się też w waszym życiu na nowo. Być może też odrodzi się na nowo. Ta miłość będzie jak ogień, będzie bardzo gorąca, pełna też takich namiętnych, in, intensywnych uczuć, ale też wraz, wraz z tą miłością pojawią się też różnego rodzaju tutaj zagrożenia, no właśnie, na które będziecie musieli uważać, z którymi być może będziecie razem wspólnie walczyć tutaj i tutaj jakby pokonywać te trudności. No właśnie, czyli do tej pory y, ja mam wrażenie, że wy walczyliście y, tutaj z trudnościami w pojedynkę, czyli osobno. E, a teraz tutaj e, połączy was miłość i e, wy tutaj będziecie e, razem też e, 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 pokonywać wszelkiego rodzaju e, e, trudności. No właśnie, ta miłość jest celem wyższym. Tutaj waszym celem wyższym, do którego, e, do którego e, e, dążycie, bądź jeż-, e, jeżeli jeszcze e, nie dążycie, to będziecie dążyć. E, e, ta miłość e, jest jednym wielkim sekretem, którego e, strzeżecie, być może jest ona utrzymana e, w jakimś sekrecie, w jakiejś tajemnicy, ale całkiem możliwe, że wy macie jakieś sekrety albo będziecie mieli razem jakieś wspólne sekrety, których razem będziecie strzec tutaj. Ja mam wrażenie, że wy tutaj nawzajem tutaj przed sobą wyznacie sobie nawzajem swoje tajemnice, swoje sekrety. Tutaj powiecie sobie nawzajem, co wam leży na duszy, co wam leży na sercu, czyli ods-, odsłonicie to, co macie w sobie, być może też odsłonicie swoje uczucia, e, no właśnie, swoje, swoje emocje, e, ale podzielicie się e, e, takimi tajemnicami, które e, sk-, s-, skrywacie albo e, sk-, e, skrywaliście na nowo, e, to, to znaczy skrywaliście do tej pory i nikt tak naprawdę nie znał tych waszych sekretów, tych, tych waszych tajemnic, no właśnie. Em, ale y, to będą tylko wasze tutaj e, tajemnice i tylko wy, i sekrety, i tylko wy będziecie je znać. E, I tutaj e, i tak jakby oboje razem tutaj będziecie strzec dostępu do tych sekretów. Będziecie starali się, żeby nikt inny tutaj e, nie odkrył e, tych właśnie tajemnic, tych sekretów. E, ja mam też takie wrażenie, że wy dzięki e, tym tajemnicom, tutaj tym, tym sekretom poznacie siebie na nowo, być może odkryjecie siebie, siebie na nowo. Tutaj e, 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 dowiecie się o sobie rzeczy, których wcześniej nie, nie wiedzieliście. Ale też odkryjecie, czym naprawdę jest ta miłość, która was łączy, albo która was połączy, albo już połączyła. Kochani, odpowiadając na pytanie, które zadałam na początku, czy przyjdzie to, na, czy przyjdzie do was to, na co czekacie, no właśnie, to yy, powiem, że tak, bo jeżeli to jest miłość, yy, yy, jeżeli ta miłość, która yy, was, yy, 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 która was połączy, i to jest miłość, na którą czekacie, no właśnie, to yy, karty mówią, że tak. No właśnie, jeżeli to, na co czekacie, to jest miłość, która was połączy, to tak, ona do was przy... i pytacie się, czy ona do was przyjdzie. Tak, ona do was przyjdzie. Kochani, na dzisiaj to już koniec. Dzisiaj żegnam się z Wami bardzo serdecznie i tutaj równie serdecznie zapraszam Was, Was na, na moje kolejne czytania. Kochani, powiem tak, jeżeli chcecie dowiedzieć się, co jeszcze do Was przyjdzie, bo być może oprócz tej miłości tutaj czekacie na coś więcej, albo jeżeli chcecie się i czy to wszystko, na co czekacie, do Was przyjdzie, chcecie się tego dowiedzieć, no właśnie, albo chcecie się też dowiedzieć czegoś więcej na temat tej miłości, która do Was przyjdzie, to zapraszam Was na czytania indywidualne. W sprawie czytań indywidualnych No właśnie, w sprawie tych czytań indywidualnych proszę kontaktować się ze mną mailowo. Tego maila znajdziecie w opisie pod spodem, praktycznie pod każdym moim czytaniem. Tylko kochani, ostatnio ja nie mam czasu, żeby mm, nie miałam czasu, więc przy tych ostatnich mailach, które, to znaczy przy tych ostatnich czytaniach, które zostały zrobione, może tego maila nie być, bo ja ostatnio nie miałam czasu na to, żeby siedzieć i tam umieszczać te maile pod, pod spodem, pod każdym czytaniem, to musicie się cofnąć do poprzednich czytań, jakby jeszcze do tyłu, bo te ostatnie czytania, tam maila może nie być. Jeżeli ktoś szuka tego maila, to proszę jakby poszukać w dalszych czytaniach, w poprzednich, w dalszych, w dalszych czytaniach. Jeszcze jedno, przez jakiś czas mogę być zajęta i przez dłuższy czas tam tego maila może nie być. Jeżeli chce, jeżeli chce ktoś mojego maila, no właśnie, to napiszcie, jeżeli ktoś chce tutaj czytania indywidualnego na mojego maila, to proszę do mnie napisać w, ko, w, ko, w komentarzu. Ja tutaj podam Wam tego, tego maila. Kochani, dziękuję Wam bardzo serdecznie za wszystkie Wasze komentarze, polubienia i subskrypcje. Do, do usłyszenia w następnym czytaniu.